Dzień dobry, witam Was w tą piękną marcową niedzielę. Dawno nie nagrywałem, ale dzisiaj postanowiliśmy pójść do lasu, sprawdzić, jak wygląda las na Bemowie po 4 miesiącach mieszkania tutaj. No i jesteśmy. Zwiedzamy, patrzymy, gdzie tu można pochodzić, jak to wszystko tutaj wygląda. Odległość trochę dalsza niż na Ursynowie, ale za to las wydaje się bardziej dziki. Dosyć dużo drzew jest powywalanych. Ciekawe, czy to po tych ostatnich wiatrach, które były tam kilka tygodni temu, czy po prostu tak to tutaj jest. Ale swoją drogą też sporo pniaków. I tak przed chwilą padła mi myśl, kurczę, nawet przyjść tutaj i troszkę opieńki miodowej na takich pniaczkach zrobić. No mogłoby być ciekawie. Ciekawe, czy można tak robić. No, tam dalej chyba nie pójdziemy, bo tutaj zobaczcie jest... O kurczę, nie mogę pokazać. O tutaj jest tabliczka, że teren wojskowy, wstęp wzbroniony. Także idziemy inną trasą. Zobaczcie, tutaj trochę jest jakichś oznaczeń. Tu zobaczcie, trasa niebieska z rowerem, więc pewnie rowerem można jeździć. Tu jest za to jakaś trasa żółta. Na razie chodzimy trochę tutaj tak po omacku, ale jak się ma telefon i GPS-a w kieszeni, to nawet chodzenie po nieznanym lesie nie jest straszne.
Swoją drogą ciekawy jestem, jak ten filmik wyjdzie pod względem jakości, bo nagrywam go nowym telefonem. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dużo, dużo lepiej. Idziemy zobaczyć, co tam jest. Domi mówi, że te tory to wprowadzą tak naprawdę pod nasz blok. Z naszego bloku widzimy tak w oddali czasem lokomotywy. No i te tory prowadzą właśnie pod nasz blok. Więc idziemy wzdłuż torów. Tam musi być jakaś cywilizacja. No, jeszcze ostatni rzut na widoczek, jaki mamy z okna, z balkonu naszego. No i na dzisiaj kończymy. Cześć.